Koleżanki i koledzy, mamy zaszczyt zaprosić Państwa na kolejną edycję Międzynarodowego Kongresu Dermatologii Estetycznej i Medycyny Anti-Aging, który odbędzie się w dniach ósmego dziesiątego marca, tradycyjnie w Warszawie.
To już dwudziesty czwarty raz, kiedy możemy się spotkać i w szerokim gronie poruszać tematy związane z najnowszymi osiągnięciami medycyny w zakresie dermatologii estetycznej i medycyny przeciwstarzeniowej. Zapraszamy wszystkich lekarzy, zarówno tych, którzy na co dzień zajmują się medycyną estetyczną, jak i tych, którzy pracując w sposób holistyczny chcą poszerzać swoją wiedzę dla dobra naszych pacjentów.
Zaczynamy z wielkim przytupem już ósmego marca tego roku. Po raz pierwszy w historii naszego kongresu piątek będzie dniem pokazów na żywo. Na sali głównej w specjalnie przygotowanym pomieszczeniu zaproszeni goście z kraju i zagranicy będą prezentować zabiegi medycyny estetycznej. Stworzy to wyjątkową okazję zapoznania się nie tylko z nowościami, ale metodami pracy naszych najlepszych fachowców w naszej dziedzinie.
Kolejne dni kongresu to kolejna dawka wiedzy, zarówno teoretycznej, jak i praktycznej. W sobotni wieczór serdecznie zapraszamy na kongresową galę, w trakcie której rozdamy statuetki Pereł Dermatologii Estetycznej dwa tysiące dwadzieścia trzy. Uroczystość uświetni koncert, ale to już niespodzianka.
Proszę zapisać w kalendarzach dwudziesty czwarty Międzynarodowy Kongres Stowarzyszenia Lekarzy Dermatologów Estetycznych już ósmy dziesiąty marzec. Zapraszamy.
Zapraszamy.